Cześć! W tym odcinku zaprezentuję nowe szczypce tnące boczne dla elektryka o długości 160 mm przeznaczone do uniwersalnego zastosowania. Na koniec filmu zaprezentuję podobne z mojej walizki po około 2 latach ciężkiej pracy. Dzięki smukłej główce jest możliwość pracy w ciasnych miejscach. Posiadają one indukcyjnie hartowaną, precyzyjną krawędź tnącą, twardość około 64 HRC. Do wszystkich drutów, w tym struny fortepianowej. Ostrze jest wydłużone, długość około 23 mm. Nasadki rękojeści wielokomponentowe nie suwają się po latach użytkowania. Posiadają one atest do 1000 V. Kolor czarny to guma, natomiast kolor czerwony to miękkie tworzywo sztuczne. Cięcie nimi prezentuje się następująco. Pokażę Wam jeszcze moje stare szczypce, te, które mają ponad 2 lata. To jest dokładnie ten sam model, czyli 10 0574, co te nowe. Jeżeli chodzi o ich zużycie, no to widać, że rękojeści już nie są pierwszej świeżości. Ostrze jak najbardziej też nie miało lekko. Tutaj widać, że ten dzióbek no został już zużyty. Tutaj do przykładu jeszcze te nowe. Ale nie jest oczywiście tak, że te stare nie nadają się już do niczego. Nadal można ciąć.
Także jak widać, nic nie jest wieczne. Każde szczypce po pewnym czasie muszą się zużyć. To tyle w tym odcinku. Życzę Ci miłej pracy i do następnego filmu. Cześć!